Witamy w pojedynku siódmym, e, rundzie szóstej. Jak zawsze jest ze mną Matiasik.
Siema, siema.
I mamy pojedynek Kalif kontra Wezyr. Kalif tutaj drugie miejsce.
Wezyr trzecie.
Tak. Kalif ile? cztery z pięciu, cztery, tak, cztery z pięciu na razie ma. Tak? Tak, cztery z pięciu. Kalif tutaj szybkie ataki. Taki Wezyr się broni. Szczerze mówiąc, to Kalif mnie zaskoczył. Ja bym nie powiedział, że ten bot zajdzie aż tak wysoko.
Szybkie ataki. I ogień.
Tak, szybkie ataki i ogień.
Ogień jest... W sensie, spójrz na ekonomię Wezyra.
<laughs> O matko.
Co tam się stało?
No, szybkie ataki i ogień i tyle. Rok osiemdziesiąty ósmy, może. Co to za pojedynek?
Jak na szóstą rundę, gdzie te pojedynki powinny być wyrównane, bardzo nie są.
Siódmą? Znaczy, wiesz co, mo może tak się polosowało akurat, no bo Kalif już walczył na większość tych silniejszych botów.
Ale wiesz, co to znaczy? Że teraz musi wygrać.
Hmm.
Yy, teraz ten wygra i wygrywa cały turniej.
Tak.
Mało tego, mało tego, ten teraz wygra, to Kalif ma już chyba drugie miejsce.
Tak. Tak.
Bo z Lwiem Sercem wygrał.
No punktowo ma drugie miejsce, to bo już żaden bot nie zdobędzie tyle samo.
No tak. Nie no, może jeszcze zdobyć. Jeśli przegra w następnej rundzie Kalif, a Emir by wygrał, to... to, to...
Ale już nie będzie następnej rundy, jeśli Saladin wygra teraz.
nie będzie. Nie chcesz zobaczyć? Nie jesteś ciekawy?
Nie.
Szczegółowych pojedynków?
Nie.
Czy Wilk zdoła odrobić straty? Czy Wieprz zajmie miejsce w czołówce? Czy szeryf nie będzie pod koniec?
Nie.
No dobrze. No to po-, do, przechodzimy do pojedynku. Ciao.